Cześć! Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić jeden według mnie z najważniejszych mięśni naszego ciała, a mianowicie przeponę. Po trochu sobie ją omówimy, a na końcu pokażę Wam kilka prostych ćwiczeń, jak ją zrelaksować i rozluźnić. Dlaczego uważam, że przepona jest jednym z najważniejszych mięśni naszego ciała? Zobaczmy sobie w ogóle, gdzie się przyczepia. Rozpoczyna się od wyrostka mieczykowatego mostka, czyli w okolicach splotu słonecznego, który doskonale znamy. Idzie sobie wzdłuż granicy żeber po częściach chrzęstnych żeber siódmego dziesiątego. Idąc dalej, zmierza w kierunku kręgów lędźwiowych, dokładnie ich trzonów. Także już może się zapalać pierwsza lampka, że jak najbardziej i jego przyczep na kręgach lędźwiowych może być e, prowodyrem tego, że może odpowiadać ta przepona za bóle właśnie odcinka lędźwiowego. Oprócz tego zobaczcie, gdzie ona się znajduje. Jest to tak naprawdę taki graniczny punkt, taki płaski mięsień, który tak naprawdę przedziela nasze ciało na pół, jakbyście sobie wyobrazili, i przedziela je na górną część ciała, czyli oddziela klatkę piersiową od dołu, czyli od cylindra brzusznego i dalej do miednicy i tak dalej, i tak dalej. Co to może oznaczać? Że jak najbardziej może wpływać chociażby na bóle jeszcze odcinka piersiowego, bardzo często odcinka szyjnego, ale również chociażby też bólu barków. Oczywiście idąc dalej, idąc dalej można też e, pracować bardziej globalnie, tak jak ja często to robię i często wychodzi nam też również w pracy, że jednak odpowiada za różne inne przeciążenia i kompensacje, które kryją się poprzez bóle w zupełnie dystalnych częściach ciała. Przepona jako mięsień działa tak naprawdę często samoistnie, ponieważ kiedy oddychamy i bierzemy wdech, ona się opuszcza, dociskając troszkę nasze narządy wewnętrzne w dół. Natomiast kiedy bierzemy wydech, ona podnosi się do góry, wypuszczając, wspomagając wypuszczanie tego powietrza z nas. Jeżeli chodzi o wrażenia bólowe, to raczej nigdy nie będziecie odczuwać, w zasadzie nie ma szans, żebyście odczuwali ból typowo z przepony, ponieważ ona nie jest unerwiona nocyceptywnie, czyli nie, nasz układ nerwowy nie odbiera bodźców bólowych właśnie z niej. Tak pokrótce właśnie to wygląda, także zobaczcie, od ilu rzeczy yy, może być problem właśnie z przepony. Przejdźmy sobie teraz do dwóch ćwiczeń, które Wam pokażę, abyście mogli troszkę sobie właśnie rozluźnić i zrelaksować tą przeponę. W pierwszym ćwiczeniu chciałem Wam pokazać pracę nad całym oddechem. Jak to będzie wyglądało? Przede wszystkim weźmiemy sobie głęboki wdech i weźmiemy sobie bardzo, bardzo głęboki wydech, tak aby aż zapadły nam się nasze żebra. To będzie pierwsza część naszego, e, naszego ćwiczenia, czyli bierzemy głęboki wdech i wydech bardzo, bardzo głęboki.
Aż czuję, że faktycznie wklęsnął mi się ten brzuch do środka i wtedy, w tym momencie, kiedy jesteśmy już właśnie w tym wklęśnięciu, w tym takim teoretycznie maksymalnym wydechu, wówczas zatykamy jeszcze nos i staramy się jeszcze bardziej zaciągnąć ten brzuch do środka, czyli łapiemy za nos i wciągamy jeszcze bardziej brzuch. I w taki sposób trzymamy sobie pięć, powiedzmy, że sekund, a następnie odpuszczamy sobie powolutku. Zróbmy tak kilka razy, mniej więcej do pięciu razy, żeby też się nie zhiperwentylować, żebyście za chwilę nie mieli mroczków przed oczami, ani nie stracili, nie daj Boże, przytomności. Drugie ćwiczenie będzie to już połączona praca manualna z oddechem. Co będziemy robić? Przede wszystkim są dwie techniki tego ćwiczenia. Po pierwsze, możemy sobie wykorzystać naszą zewnętrzną krawędź piątego palca do tego, aby podłożyć ją pod nasze ostatnie wystające tutaj żebra. I podczas wydechu będziemy starali się wprowadzić ten palec troszeczkę głębiej pod żebra, a natomiast kiedy będziemy robili wdech, będziemy starali się utrzymać tą głębokość tego palca właśnie pod tymi żebrami i na kolejnym wydechu jeszcze głębiej zatopić się tutaj pod te żebra. Jak to będzie wyglądało w praktyce? Sprawdźmy. Bierzemy sobie głęboki wdech i na wydechu wprowadzamy ten palec troszeczkę pod te żebra. Widzicie, też się zgina w kręgosłupie, żeby troszkę pomóc temu ruchowi. I znowu trzymamy sobie dwie trzy sekundki. Kiedy robimy kolejny wdech, staramy się utrzymać ten sam tutaj, ten samo napięcie, ten sam nacisk, tutaj głębokość tego palca, nie pozwalając brzuchowi wypchnąć go. I znowu wydech i staramy się jeszcze głębiej wprowadzić tutaj ten palec pod nasze żeberka. dwie trzy sekundki i też do pięciu razy. Ewentualnie druga technika jest taka, że możemy sobie wziąć jedną rękę lub najlepiej dwie w takim chwycie takim haczykowatym, wprowadzić ją sobie właśnie pod nasze żeberka, też właśnie nasze opuszki palców i tak samo wykonywać podczas wdechu. Czekamy i wydech, wprowadzamy powolutku te palce głębiej, czekamy dwie trzy sekundki i znowu na wdechu utrzymujemy te palce na takiej głębokości, nie pozwalając wypchnąć się i znowu na wydechu jeszcze troszeczkę, troszeczkę głębiej. I tak właśnie wyglądają te dwa ćwiczenia, które chciałbym Wam pokazać. Myślę, że są bardzo proste i często je po prostu też zalecam moim pacjentom, ponieważ wielu z nich ma problemy z przeponą w jakikolwiek sposób. Zresztą jest to też fajne też odreagowanie stresowe, kiedy możecie też się położyć na plecach z ugiętymi nogami i też nią popracować jak najbardziej. Mam nadzieję, że Wam podobał się ten film i będziecie go polecać. I oczywiście przede wszystkim wykonywać te ćwiczenia, ponieważ nawet jeżeli uważacie, że wszystko jest ok z Waszą przeponą, choć raczej to jest kwestia diagnostyczna poprzez właśnie różne, różne procesy terapeutyczne do sprawdzenia, to jednak myślę, że warto sobie coś takiego zrobić w różnych, w różnych przypadkach i zobaczyć, że przypadkiem też Wasze problemy w jakikolwiek sposób nie znikną. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w następnym filmie.